John David Gosch, znany jako Johnny, miał 12 lat, gdy zaginął z okolicy swojego rodzinnego domu w stanie Iowa. Mieszkał z rodzicami, Johnem i Noreen Gosch, i był ich najmłodszym dzieckiem. W 1982 roku chodził do siódmej klasy i był opisywany przez znajomych jako przyjazny chłopiec. Grał w młodzieżowej drużynie futbolowej i trenował karate. Johnny miał też silne poczucie niezależności oraz odpowiedzialności znacznie wykraczające poza jego wiek. Podjął pracę dorywczą jako roznosiciel gazet, codziennie dostarczając je w swojej podmiejskiej okolicy. Do 1982 roku pracował na tej trasie już prawie rok i był uważany przez kierownika za bardzo solidnego roznosiciela. Niedawno wygrał nawet konkurs sprzedażowy na nowe prenumeraty, dzięki czemu otrzymał w nagrodę przelot samolotem nad swoim miastem. Był także znany jako troskliwy syn. Według niektórych źródeł z zarobionych pieniędzy Johnny od czasu do czasu kupował jedną różę, by podarować ją mamie jako drobny gest miłości. Ponieważ jego trasa w niedzielę wymagała noszenia ciężkich pakietów gazet, rodzice ustalili zasadę, że podczas porannych rozniesień powinien towarzyszyć mu dorosły. W tygodniu Johnny zwykle roznosił gazety po szkole, ale w niedzielę on i jego ojciec wychodzili jeszcze przed świtem, by duże, niedzielne wydania trafiły do klientów na czas. Johnny nie zawsze jednak lubił nadzór dorosłych. Mimo młodego wieku często upierał się, że poradzi sobie z porannym roznoszeniem gazet sam i chciał udowodnić, że jest już wystarczająco duży, by robić to bez pomocy. 3 września 1982 roku rodzina Goschów była na meczu futbolu amerykańskiego w lokalnym liceum. W trakcie meczu Johnny poszedł kupić popcorn, ale nie wracał przez dłuższą chwilę. Po kilku minutach ojciec zaczął go szukać i znalazł go pod trybunami stadionu, gdzie rozmawiał z policjantem po cywilnemu. Funkcjonariusz miał podobno zawołać Johnny'ego, by porozmawiać z nim na osobności. Gdy rodzice zapytali syna, dlaczego z nim rozmawiał, Johnny odpowiedział: to był policjant, czy nie trzeba robić tego, co każe.
Jego mamę zaniepokoiło, że dorosły funkcjonariusz prowadzi prywatną rozmowę z jej 12-letnim synem bez wyraźnego powodu. W tamtym czasie rodzina nie drążyła jednak tej sprawy dalej. W weekend z okazji Święta Pracy Johnny skupiał się na swojej trasie z gazetami i 5 września miał do rozwiezienia niedzielne wydanie we wczesnych godzinach porannych. Obudził się przed świtem, jak robił to już wiele razy wcześniej. Choć zazwyczaj budził ojca, by poszedł z nim, tego ranka postanowił wyjść sam. Około 5:45, gdy reszta rodziny jeszcze spała, Johnny po cichu wymknął się z domu, ciągnąc za sobą swój czerwony wózek. Obok niego dreptała rodzinna jamniczka, Gretchen. Kierował się do punktu odbioru gazet, oddalonego o dwie przecznice, w pobliżu miejscowego kościoła United Methodist. To właśnie tam dostawcza ciężarówka zostawiała pakiety gazet dla roznosicieli z okolicy. Johnny przeszedł krótki dystans do punktu. W tym samym czasie przychodzili tam też inni chłopcy, roznoszący gazety. Wśród nich był 15-letni kolega Johnny'ego, Mike, który również miał swoją trasę w tej okolicy. Chłopcy chwilę rozmawiali, czekając na ciężarówkę, która przyjechała i rozładowała gazety tuż po 6:00. Johnny i Mike pomagali sobie nawzajem ładować paczki do swoich wózków. Wtedy przy krawężniku obok punktu zatrzymał się samochód. Mike później powiedział, że był to dwukolorowy Ford Fairmont, a kierowcą był krępy mężczyzna w średnim wieku. Mężczyzna zapytał Johnny'ego o drogę do jednej z lokalnych ulic. Sama jego obecność wydała się chłopcom trochę dziwna, biorąc pod uwagę tak wczesną porę. Johnny przez chwilę rozmawiał z nieznajomym przez okno auta, tłumacząc mu, jak dojechać do wskazanej ulicy. Gdy mężczyzna odjechał, Johnny wrócił do Mike'a i powiedział, że coś w tym człowieku i całej sytuacji było niepokojące, dlatego chce jak najszybciej zacząć swoją trasę. Po załadowaniu gazet Johnny powiedział kolegom, że zaczyna roznoszenie i spotkają się później. Wyruszył, ciągnąc wózek, a Gretchen truchtała obok niego. Pozostali chłopcy również skończyli przygotowania i rozeszli się w swoje strony. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że w ciągu kilku minut na trasie Johnnego wydarzy się coś strasznego.
Zaledwie chwilę po tym, jak opuścił punkt odbioru gazet, kilku świadków zauważyło nieznanego mężczyznę idącego w niewielkiej odległości za nim. Jednym ze świadków był 42-letni lokalny prawnik John Rossi, który tego ranka nie spał. Rossi powiedział, że ten sam mężczyzna z samochodu objechał kwartał i ponownie zatrzymał się, by jeszcze raz zapytać Johnnego o drogę, jakby nadal nie wiedział, dokąd jechać. Czując, że sytuacja jest dziwna, John próbował zapamiętać numer rejestracyjny auta, gdy rozmowa dobiegała końca, a samochód szykował się do odjazdu. Niestety, nie zdołał zapamiętać całego numeru. Tajemniczy mężczyzna w Fordzie w końcu odjechał, a Johnny kontynuował swoją trasę. Wkrótce jednak inny sąsiad usłyszał coś niepokojącego. Mieszkaniec okolicy leżał jeszcze w łóżku, gdy około 6:15 usłyszał trzask zamykanych drzwi samochodu, a zaraz potem ryk silnika. Gdy wyjrzał przez okno, zobaczył Forda Fairmonta pędzącego na północ, jadącego nerwowo z okolic, gdzie później odnaleziono wózek Johnnego. Niedługo potem jamnik Johnnego, Gretchen, wrócił sam do domu rodziny Goschów. Około 7:00 klienci na trasie chłopca zaczęli zauważać, że nie dostali jeszcze niedzielnej gazety. To zupełnie do niego nie pasowało i jego rodzice zrozumieli, że stało się coś bardzo złego. Ojciec Johnnego narzucił na siebie ubranie i ruszył szukać syna wzdłuż jego trasy, idąc drogą, którą zwykle roznosił gazety. Niedaleko domu dokonał ponurego odkrycia. Na bocznej ulicy znalazł porzucony czerwony wózek Johnnego. W pobliżu na ziemi leżały porozrzucane gumki recepturki, których chłopiec używał do spinania gazet. Nie było jednak żadnego śladu samego Johnnego. Ojciec od razu zrozumiał, że jego syn najprawdopodobniej został porwany prosto z ulicy. Wrócił do domu z druzgocącą wiadomością. Około 8:30 matka zadzwoniła na policję, zgłaszając zaginięcie syna i podejrzenie uprowadzenia. Na miejsce wysłano patrol, a pierwszy funkcjonariusz pojawił się w ciągu godziny, by rozpocząć działania. W tych chaotycznych chwilach sąsiedzi dołączyli do poszukiwań, przeczesując okolice w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu Johnnego. Poza porzuconym wózkiem i relacjami świadków o mężczyźnie w samochodzie nie było jednak żadnych natychmiastowych tropów. Nie znaleziono krwi, podartej odzieży, ani nie zgłoszono żadnych krzyków o pomoc. Johnny jakby rozpłynął się w powietrzu. Śledztwo ruszyło, ale według jego matki, Norin od telefonu na numer alarmowy do przyjazdu policjanta minęło około 45 minut, co było dla niej niezwykle frustrujące.
Początkowo traktowano sprawę jako zaginięcie dziecka, a funkcjonariusze wahali się, by już pierwszego dnia uznać to za porwanie. Nie było ciała ani żądania okupu, więc niektórzy brali pod uwagę, że chłopiec mógł uciec z domu lub się zgubić, co doprowadzało rodziców do furii. Matka i ojciec Johnnego zaczęli więc działać na własną rękę. W ciągu kilku godzin od zaginięcia zorganizowali przyjaciół, by przeszukiwali parki, pola i różne kryjówki w okolicy. Do akcji dołączyły dziesiątki osób. Policja w pewnym stopniu również brała udział w tych poszukiwaniach. Mimo szeroko zakrojonych działań pieszych, tego dnia nie odnaleziono żadnego śladu chłopca. Gdy godziny zamieniały się w dni, policja zaczęła traktować sprawę coraz poważniej. Wkrótce oficjalnie przyznano, że najprawdopodobniej doszło do przestępstwa. Śledczy zaczęli łączyć ze sobą zeznania świadków. Sporządzono opis mężczyzny widzianego z Johnem, krępego, w średnim wieku, kierującego dwukolorowym niebieskim Fordem Fairmontem. Portret pamięciowy podejrzanego i alert dotyczący pojazdu rozesłano w regionie, ale bez numeru rejestracyjnego i nazwiska pole manewru było ograniczone. Prawnik, który widział samochód, został poddany hipnozie, by przypomnieć sobie numer tablicy. Przyniosło to częściowy efekt. Numery, które John Rossi odtworzył pod hipnozą, zostały sprawdzone. Policja przejrzała rejestry pojazdów z hrabstwa Warren. Trop wydawał się obiecujący, ale nie doprowadził do oczywistych podejrzanych. W okolicy nie było mieszkańców posiadających taki samochód i pasujących do rysopisu, co sugerowało, że pojazd i podejrzany mogli pochodzić spoza lokalnej społeczności. Sprawa szybko przyciągnęła duże zainteresowanie mediów w Iowa i poza stanem. Do połowy września 1982 roku służby wciąż analizowały kolejne zgłoszenia z całego stanu. Wiele osób twierdziło, że widziało chłopca pasującego do rysopisu Johnnego. Jedna z pierwszych i najbardziej intrygujących wskazówek pojawiła się kilka miesięcy po zaginięciu, gdy kobieta z Oklahomy zgłosiła, że widziała chłopca. W marcu 1983 roku powiedziała policji, że podszedł do niej wyraźnie przerażony chłopiec, wołając o pomoc, zanim dwóch mężczyzn odciągnęło go siłą. Chłopiec miał krzyknąć: „Jestem Johnny Gosch", gdy był odciągany. Kobieta zadzwoniła na policję, ale zanim funkcjonariusze przyjechali, osoby biorące w tym udział już zniknęły.
Dało to rodzinie nadzieję, że Johnny może nadal żyć, ale jednocześnie rodziło przerażenie na myśl, że jest przemieszczany z miejsca na miejsce przez porywaczy. Z czasem zaczęły napływać kolejne tropy. Świadkowie z innych stanów twierdzili, że widzieli chłopca podobnego do Johnnego w towarzystwie podejrzanych dorosłych. Jednak żadnego z tych zgłoszeń nie udało się potwierdzić. Śledczy sprawdzali każdą informację, czasem nawet wyjeżdżając poza stan, by zweryfikować plotki. Lecz każdy obiecujący trop ostatecznie prowadził donikąd. 12 sierpnia 1984 roku zaginął kolejny roznosiciel gazet, 13-letni Eugene Martin, w bardzo podobnych okolicznościach, podczas dostarczania niedzielnego wydania gazet w południowej części miasta. Było to 2 lata po porwaniu Johnnego. Eugene zniknął we wczesnych godzinach porannych podczas swojej trasy i ponownie nie było świadków samego uprowadzenia. Podobieństwa między sprawami były uderzające i wzbudziły obawy, że na wolności działa seryjny porywacz dzieci. Matka Johnnego od razu zaczęła podejrzewać, że za zniknięciem jej syna i Eugene'a stoi ten sam sprawca. Media ogólnokrajowe zwróciły uwagę na ten schemat. W bezprecedensowym wówczas kroku zdjęcia Johnny'ego i Eugene'a umieszczono obok siebie na kartonach z mlekiem. Byli jednymi z pierwszych dzieci w historii Ameryki, których sprawy zaginięcia nagłośniono w ten sposób. Wkrótce stało się to zjawiskiem kulturowym w walce o odnajdywanie zaginionych dzieci. Mimo zwiększonej świadomości i setek nowych wskazówek, które napłynęły po zaginięciu Eugene'a, śledczym nie udało się znaleźć twardych dowodów łączących te dwie sprawy. Rodzina Johnnego nie pozwoliła jednak, by sprawa została zapomniana. Przez lata jego rodzice zatrudniali prywatnych detektywów, by kontynuowali poszukiwania tam, gdzie oficjalne działania ustały. W 1985 roku doszło do kolejnego, bolesnego zwrotu, gdy rodzina padła ofiarą okrutnego oszustwa. 19-letni Robert Herman Mayer, drugi z Michigan, skontaktował się z nimi, twierdząc, że ma informacje o Johnem. Pisząc pod pseudonimem, utrzymywał, że był strażnikiem w gangu motocyklowym, który porwał Johnnego i drugiego chłopca, a następnie ich sprzedał. Oferował zwrot Johnnego w zamian za okup. Najpierw zażądał 10 tysięcy dolarów, które rodzina zapłaciła. Następnie zażądał kolejnych 100 tysięcy dolarów. FBI wkrótce włączyło się do sprawy i namierzyło komunikację Roberta. W ramach operacji pod przykrywką został zatrzymany na granicy Ameryka, Kanada i aresztowany.
Ostatecznie przyznał, że cała jego historia była zmyślona i nie miał żadnego faktycznego związku z zaginięciem Johnny'ego. Robertowi postawiono zarzut oszustwa. Był to dla rodziny bolesny cios. Mimo wyczerpujących śledztw, spotkań specjalnych zespołów oraz materiałów w ogólnokrajowych programach, takich jak America's Most Wanted, tożsamość porywaczy Johnny'ego wciąż pozostawała nieznana. Pod koniec lat 80. aktywne działania śledcze w dużej mierze wygasły, choć sprawa nigdy nie została oficjalnie zamknięta. Policja przyznała, że zgromadzone dowody były minimalne, niewystarczające, by komukolwiek postawić zarzuty. Wobec braku oficjalnych ustaleń przez lata pojawiały się różne teorie na temat tego, co stało się z Johnem. Najbardziej znana jest teoria jego matki. Norin uważa, że został uprowadzony przez zorganizowaną grupę zajmującą się handlem dziećmi 15 lat po zaginięciu Johnny'ego. Jego matka publicznie ogłosiła coś, co ponownie wstrząsnęło opinią publiczną. Twierdziła, że Johnny złożył jej tajemniczą nocną wizytę. Według niej w marcu 1997 roku około 2:30 w nocy do drzwi jej mieszkania zapukał 27-letni mężczyzna, który miał być jej synem. Towarzyszył mu nieznany jej mężczyzna. Norin mówiła, że Johnny potwierdził, iż żyje, ale przez lata był przetrzymywany przez zorganizowaną grupę. Miał jej powiedzieć, że w końcu uciekł. Jednak wciąż grozi mu poważne niebezpieczeństwo. Rzekomo żył pod nową tożsamością i nie mógł na stałe wrócić do domu. Miało to chronić jego samego i rodzinę przed odwetem. Norin twierdziła, że spotkanie było bardzo emocjonalne, lecz krótkie. Johnny miał ją prosić, by przez pewien czas nikomu o tym nie mówiła, po czym znów zniknął. Ojciec Johnny'ego publicznie wyrażał wątpliwości, czy ta wizyta rzeczywiście miała miejsce. Policja została poinformowana, ale bez dowodów nie mogła tego zweryfikować. Możliwe, że był to oszust wykorzystujący nadzieję zrozpaczonej matki. Norin jednak do dziś utrzymuje, że to był jej syn. Kolejny element, który podsycił teorię o handlu ludźmi, pojawił się w 2006 roku. Norin otrzymała anonimową paczkę zawierającą niepokojące fotografie. Widać na nich trzech chłopców, związanych i zakneblowanych, wyraźnie przerażonych. Na jednym czarno-białym zdjęciu chłopiec w wieku zbliżonym do Johnny'ego z początku lat 80.
Ma widoczny znak wypalenia na ramieniu. Noreen uznała, że to właśnie Johnny i przekazała zdjęcia organom ścigania. Policja ustaliła, że część fotografii pochodziła ze starej sprawy z Florydy i nie była związana z jego zaginięciem. Jednego ze zdjęć nie udało się jednak jednoznacznie zidentyfikować i jego pochodzenie do dziś pozostaje niewyjaśnione. Dla Noreen anonimowa przesyłka była formą dowodu lub przynajmniej wskazówką, że jej syn rzeczywiście padł ofiarą handlu ludźmi. Policja podkreślała jednak, że nie ma potwierdzenia, iż chłopiec ze zdjęcia to Johnny i brała pod uwagę możliwość okrutnego żartu lub mistyfikacji. Poza teorią o zorganizowanej grupie istnieją też prostsze hipotezy. Część śledczych i dziennikarzy uważa, że Johnny mógł paść ofiarą pojedynczego, przypadkowego sprawcy, niezwiązanego z większą strukturą przestępczą. Przez ponad 4 dekady sprawa Johnnego wygenerowała niezliczone tropy i teorie, ale żadna nie dała ostatecznej odpowiedzi, kto go porwał i dlaczego. Jego matka nadal wierzy, że gdzieś żyje, w ukryciu.